Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na recenzję urządzenia, które było u mnie najdłużej na testach, bo około pół roku, czyli MyPhone'a S-Line. Czy warto go kupić? Jakie opinie mam na temat tego urządzenia po tak długim czasie używania? Wszystkiego dowiecie się w tej recenzji. Zapraszam serdecznie. myPhone S-Line wykonany jest całkowicie z tworzywa sztucznego. Jest ono jednak dość dobrej jakości, które nie zbiera żadnych rys, no niestety tylko widoczne są odciski palców. I właśnie chyba dlatego producent dodaje do zestawu plecki na to urządzenie, czyli takie przeźroczyste etui, które jest naprawdę bardzo cienkie i prawie w ogóle nie pogrubia urządzenia, a jednak chroni ten tył od tych paskudnych odcisków palców. Niestety jak na złość wadą tego etui jest to, że bardzo szybko się rysuje. Więc mamy do wyboru albo używać telefonu, który zbiera odciski palców, albo telefonu w obudowie, który bardzo łatwo się rysuje. Na bokach MyPhone'a S-Line znajdziemy tworzywo sztuczne, które przypomina nieco metal. Podobne tworzywo jest na przykład w Samsungu Galaxy Note 2, którego posiadam od ponad 2 lat. I przyznam szczerze, że w MyPhone'ie S-Line o wiele lepsze jest to tworzywo, ponieważ po tych pół roku nie znalazłem tutaj ani jednej rysy. Jedynie w prawym dolnym rogu znajdziemy lekki ubytek obudowy, bo po prostu telefon mija w zasadzie mojej koleżance, upadł na beton i co ważne, ekran się nie potrzaskał, mimo że telefon upadł właśnie na krawędź mniej więcej tak z 1,5 metra. No i nic się nie potrzaskało, tylko mamy tutaj lekko obitą obudowę, więc to też myślę, że na plus dla tego urządzenia. Jeśli chodzi o boki, to nie znajdziemy tutaj żadnych niespodzianek, ponieważ na prawej krawędzi umieszczono klawisze głośności oraz zasilania, od góry natomiast znalazło się miejsce na złącze micro USB oraz złącze słuchawkowe. Dolna oraz lewa krawędź zostały pozbawione jakichkolwiek dodatków. Na przodzie przede wszystkim znajdziemy wyświetlacz o przekątnej 4,7 cala i rozdzielczości 1280 na 720 pikseli. Przyznam szczerze, że ten wyświetlacz w zupełności mi wystarcza, ponieważ kolory są prawidłowo odwzorowane, nie są jakoś tak nadmiernie odwzorowywane, ale są powiedzmy na dobrym poziomie odwzorowywane. Dodatkowo jasność stoi na dobrym poziomie, no i nie mogę się tutaj zbytnio przyczepić, biorąc pod uwagę jeszcze to, że cena jest tutaj niska i biorąc pod uwagę właśnie tą cenę, to wyświetlacz jest tutaj naprawdę bardzo dobry. Pod wyświetlaczem producent umieścił 3 klawisze dotykowe. Są to oczywiście opcje, Home oraz wstecz. Co ciekawe, te klawisze podświetlają się, gdy dostaniemy jakąś wiadomość, więc jest to dobra alternatywa dla pulsacyjnej diody LED, która jest zazwyczaj umieszczona w niektórych smartfonach No bo tutaj jej niestety nie mamy, za to mamy właśnie taki bajer w postaci podświetlających się klawiszy. Nad ekranem natomiast umieszczono głośnik do rozmów oraz kamerkę do selfie. Mamy tutaj też podstawowe czujniki i prawdę mówiąc to wszystko. Na tyle swoje miejsce znalazł aparat o rozdzielczości 8 megapikseli wraz z diodą LED. Niżej mamy symbole informujące o nazwie tego urządzenia, a w lewym dolnym rogu znajdziemy maskownicę głośnika, która wygląda dość ciekawie, ponieważ wyglądem przypomina słońce. Co ważne, klapkę baterii tutaj możemy zdjąć, dzięki czemu dostaniemy się do baterii, która jest tutaj pojemności 1800 mAh. Mamy tutaj też miejsce na kartę microSD oraz, jak przystało na większość mniej znanych produktów, mamy tutaj dwa sloty na karty SIM. W MyPhone S-Line znajdziemy niemal czystą wersję Androida w wersji 4.4.2 KitKat, czyli nieco już przestarzała wersja systemu. Jest ona prawie czystą wersją Androida, ponieważ mamy tutaj kilka takich dodatków, które są dodane od producenta. Przede wszystkim są to zmienione nieco ikony w ustawieniach oraz kilka aplikacji. Pierwszą z nich jest program Learning, który służy do nauki słówek angielskich, niemieckich, hiszpańskich, francuskich lub włoskich. Gdy zdecydujemy się na naukę w taki sposób, program będzie nam przypominał od czasu do czasu, że powinniśmy trochę poćwiczyć. Myślę, że niektórym taka aplikacja może przypaść do gustu, aczkolwiek myślę, że można ją pobrać ręcznie i producent niepotrzebnie ją tutaj dodawał, szczególnie że tylko zajmuje ona niepotrzebnie miejsce. Oprócz tego mamy zainstalowane trzy aplikacje do nawigacji: Rysiek, Jak Dojadę oraz NaviExpert. Fajnie, że producent dodaje coś od siebie, ale czy nie jest tego troszeczkę za dużo? W większości użytkownikom wystarczają same mapy od Google'a, a jeśli nie, to zawsze można samemu zdecydować, jaką mapę chcą pobrać. Biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj 16 GB pamięci, no to można to wybaczyć. Aczkolwiek te same aplikacje pojawiają się też w modelach z nieco mniejszą ilością pamięci i moim zdaniem jest to zupełnie niepotrzebne, ponieważ jak mówiłem, każdy może dobrać do siebie aplikacje, dobierając je właśnie z Google Play, a nie, że producent nam je narzuca, więc tutaj moim zdaniem producent troszeczkę przesadza. Jeśli chodzi o płynność systemu, to zadziwiająco jest dobrze, bo ani razu nie zdarzyło się tak, żeby jakaś aplikacja mi się wyłączyła, czy coś się przeładowało. Oczywiście gry nie działają tutaj aż tak płynnie, aczkolwiek te podstawowe, czyli na przykład Subway Surfers, działają naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o baterię w MyPhone S-Line, to jest bardzo przeciętnie. Zazwyczaj używam telefonu w ten sam sposób, czyli cały czas włączone Wi-Fi lub transmisja danych, gdy jestem poza domem. Oprócz tego mam zazwyczaj włączony Bluetooth, bo używam zazwyczaj jakiegoś zegarka inteligentnego. Poza tym jasność jest zawsze na najwyższym poziomie.
I tutaj właśnie w takiej konfiguracji telefon nie wytrzymywał dłużej niż 3 godziny, co moim zdaniem jest dość przeciętną wartością, oczywiście mówię cały czas włączony wyświetlacz. Więc przy moim takim codziennym użytkowaniu około godziny 15-16 telefon już mnie informował, że powinienem go podłączyć do ładowarki. W baterii niepokoją mnie jeszcze dwie rzeczy. Przede wszystkim chodzi o to, gdy wyświetla nam się komunikat, że zostało 15% baterii, to ona jest rozładowywana w bardzo szybkim czasie. Wystarczy dosłownie, nie wiem, 5 minut i już mamy 2% i to jest dla mnie spore nieporozumienie, że aż tak szybko bateria w tych ostatnich procentach ulatnia się, że tak powiem, no bo to jednak powinno troszeczkę dłużej wytrzymać. Drugim minusem jest dla mnie to, że kilka razy zdarzyło się, szczególnie w cieplejsze dni, że wyskoczył mi komunikat, że bateria powinna zostać wyciągnięta, żeby nie uszkodzić telefonu, ponieważ jest ona bardzo gorąca. I moim zdaniem, no, takie coś nie powinno mieć miejsca. No dobrze, że mamy tutaj tą otwieraną klapkę baterii, bo co w przypadku, gdyby bateria była zabudowana? No nie wyobrażam sobie tego jakoś. Teraz kilka słów o aparacie. Aplikacja do jego obsługi jest bardzo przeciętna, no bo nie mamy tutaj zbyt wielu dodatków. Jest to zwyczajna aplikacja, jak w większości urządzeń z czystym systemem Android. Z dodatków takich mamy jedynie możliwość wykonania panoramy, czy tak jakby ożywionego zdjęcia, czyli możliwości zrobienia takiego krótkiego filmiku przed wykonaniem fotografii. I prawdę mówiąc, z dodatków to chyba tyle. Co do jakości zdjęć jestem dość pozytywnie zaskoczony, ponieważ myślałem, że telefon za te 450 zł będzie wykonywał no dość słabe zdjęcia. Tutaj no zaskoczyło mnie to troszeczkę, ale no zdjęcia wychodzą dość dobre, no nie są one jakieś rewelacyjne, ale jak na taki telefon to są one naprawdę przyzwoite. Wychodzą one z dość dużą ilością szczegółów, są w dobrych kolorach. No niestety, no wiadomo, w większości urządzeń tak już też bywa, że przy gorszym świetle jakość diametralnie spada. Tak jest właśnie też w tym urządzeniu, ale myślę, że można wybaczyć to, ponieważ no jak wiadomo telefon jest bardzo tani i aparat jak za tą cenę i tak jest bardzo dobry. Szczególnie zachwyciła mnie kamerka z przodu, która robi bardzo dobre zdjęcia, biorąc pod uwagę to, że jest to tylko 2 megapiksele, to i tak zdjęcia wychodzą rewelacyjnie. Na kapsologicznie.pl znajdziecie oczywiście kilka przykładowych fotografii. Jeśli chcecie, możecie zobaczyć, jak one wyglądają. Podsumowując, myPhone S-Line to naprawdę ciekawe urządzenie, które w cenie, podkreślam, 450 zł oferuje nam naprawdę przyzwoite podzespoły, dobry wyświetlacz, rewelacyjne aparaty jak na taki telefon, no jedynie do ideału brakuje mi nieco lepszej baterii.
Poza tym i tak mogę z czystym sercem polecić Wam tego smartfona, bo w wersji właśnie tej 16 GB, czyli tej lepszej wersji, kosztuje naprawdę niewiele, bo jak już mówiłem 450 zł i moim zdaniem ta cena jest całkowicie adekwatna do możliwości. Kilka osób wcześniej pisało mi, żebym nie zajmował się MyPhone'em, bo przecież to jest chiński smartfon, telefon z Biedronki i wiele innych. Myślę jednak, że warto czasem spojrzeć na te mniej znane marki, gdy szukamy telefonu przede wszystkim z niższej półki cenowej, ponieważ producenci ci bardziej znani, np. Samsung, LG, HTC, jednak w tych telefonach do 500 zł powiedzmy ładują masę niepotrzebnych funkcji, które tylko zamulają system i nie działa ten telefon dobrze. W MyPhone'ie S-Line jednak jest tak, że mamy tutaj prawie czysty system, który działa naprawdę dobrze. Dodatkowo mamy też sporo innych rzeczy, które przemawiają na korzyść tego urządzenia. Myślę więc, że czasem jednak warto spojrzeć na te mniej znane firmy, gdy szukamy urządzenia z niższej półki cenowej przede wszystkim. Ja osobiście MyPhone'a S-Line po tych pół roku użytkowania go mogę z czystym sumieniem polecić. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym urządzeniu i oczywiście na kapsologicznie.pl zapraszam Was na pisemną wersję tej recenzji. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!